Dziś w Gramy na Maxa łapiemy za bardzo przenośny tytuł od Nintendo, Mario Golf World Tour. Krystian Szalat, Paweł Typiak to recenzenci tego wydania recenzji, można tak powiedzieć? Chyba tak.
Dosyć nietypowej produkcji, bo jednak golf to przede wszystkim u nas w kraju sport, który no nie jest lubiany przez wszystkich, te wszystkie pojęcia związane z tym są przez 99% społeczeństwa nieznane.
Niezrozumiałe. Tak, no i kojarzy się przede wszystkim z Tygrysem i Lasem, czyli z Tiger Woodsem. Koniec sucharów <laughs> na dzisiejszy dzień.
Tak, a tutaj nie mamy Tiger Woodsa, naszym Tiger Woodsem tutaj są wszystkie postacie z Mario, od Peach przez Bowsera po Mario właśnie.
Dokładnie. I od razu powiemy wam, że gra nam się podoba. Tylko zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Jeżeli macie już torsję na samą myśl o uniwersum Mario i nie lubicie Mario, no to po prostu wiadomo, że nie kupujecie tej gry. Jeżeli nie lubicie gier golfopodobnych, no to wiadomo, nie kupujecie tej gry. Więc to jest dla nas naturalne. Natomiast my z Krystianem jako Nintendo fani i nie wiedziałem, że ty też, ale ja fan golfa, szczególnie konsolowego, szczególnie dziwnego golfa konsolowego, bo w Tigera Woodsa nie grywam, nie umiem, nie lubię. Natomiast golf czy na Wii, ale przede wszystkim Everybody's Golf, czy to na PlayStation 3, czy to na PSP. Na PSP mam chyba z 35 godzin wygranych <laughs> właśnie w Everybody's Golf, czy właśnie teraz w PlayStation Plus dodawana Everybody's Golf za darmo. To wszystko są gry, które po prostu ogrywam mocno.
No i właśnie to jest tak naprawdę siła tego typu produkcji, ponieważ Mario Golf World Tour to gra, która potrafi wciągnąć na wiele, naprawdę wiele godzin.
Tak.
I to jest fenomen, bo z jednej strony mamy tu grę, która polega tylko na tym, że gramy w golfa, no postaciami ze świata Mario, ale jak to się dzieje, że ta gra na 3-4 godziny potrafi wciągnąć, my chcemy szlifować swoje wyniki, no i to właśnie dlatego warto zagrać i dalej teraz idąc.
Tylko dodam jeszcze na 3-4 godziny, jeżeli chodzi o jedną sesję z tą grą, bo to nie jest tak, że gramy w nią tylko 3-4 godziny, tylko pod rząd.
Tak, dokładnie. <laughs> Nie.
Natomiast przypomnijmy oczywiście, że grę stworzyło Nintendo. Od trzeciego roku życia możecie już grać, jeżeli skończyliście 3 lata, no to spokojnie możecie łapać za Mario Golf World Tour. Gra ma swoją premierę dopiero 2 maja. Dziękujemy Nintendo za dostarczenie nam gry do recenzji, a dokładnie firmie Conquest, która jest dystrybutorem Nintendo na Polskę. Gramy już w Mario Golf World Tour od miesiąca mniej więcej, także fantastyczna prędkość, dziękujemy raz jeszcze.
Tak.
Co zobaczymy w samej grze, bo dużym minusem bardzo często w tego typu produkcjach jest fakt, że one są jakieś takie udziwnione. Ja chciałbym takiego golfa, chciałbym pograć w takiego golfa, ale jednak nie chcę tych żadnych super strzałów, nie chcę zbierać żadnych dziwnych monet, nie chcę power-upów, etc.
Nie ma najmniejszego problemu, możemy grać oczywiście tutaj w specjalnym klubie golfowym swoim małym awatarem, a przypomnijmy, że gra wyszła na 3DS-a, więc awatar tutaj jak najbardziej będzie nam pomocny, czyli oczywiście Mii, które stworzyliśmy już jakiś czas temu, ono reprezentuje nas, więc możemy zagrać po prostu normalny turniej golfowy. Ale mamy też na głównym ekranie, bo tak, mamy Castle Club, czyli właśnie dostęp do tych różnego rodzaju turniejów i do takiego życia golfisty, ale na głównym ekranie mamy także szybką rundę, która nazywa się po prostu Mario Golf, gdzie wybieramy taką opcję i tam mamy pojedynczego gracza versus i tournaments. Nie mogłem skorzystać z tournamentów, ponieważ z turniejów po prostu po polsku, ponieważ serwery były jeszcze wyłączone, więc moje wyniki nie uploadowały się na serwer. Domyślam się tylko, jak to może działać, że grając różnego rodzaju turnieje w Castle Club możemy uploadować nasz wynik, no bo tutaj styl gry nie jest najważniejszy, znaczy najważniejszy jest dla nas jako dla gracza, ale najważniejsze są wyniki, więc jeżeli macie wysokie wyniki, możecie prawdopodobnie, bo nie mogliśmy tego przetestować, sprawdzicie już kupując swoją grę, możecie uploadować na serwer Mario Golf World Tour swoje wyniki i brać udział w międzynarodowych turniejach w ten sposób.
No i to jest super, ponieważ już po tych kilkunastu godzinach, jak poczujemy lekką rutynę, ciągle będziemy chcieli grać, ponieważ chwalenie się swoimi wynikami czy prześciganie swoich znajomych, no to zawsze w tego typu produkcjach jest super, ale to, co dla mnie jest rewelacyjne i co takim największym plusem bym powiedział dla Mario Golf World Tour, to balans pomiędzy taką lekką gierką, można powiedzieć, właśnie Mario, a czymś dla fanów właśnie PGA Tour, dlatego że nie można powiedzieć, że to jest po prostu taka bardzo prosta gierka, do której siadamy i od razu wygrywamy. Wręcz przeciwnie, tam trzeba skilla łapać.
Nie, nie ma tak.
Owszem,
Trzeba mieć jakiekolwiek pojęcie na temat golfa. Trzeba wiedzieć, że jeżeli wpadnie nam piłka w rough, to będziemy musieli skorzystać z tego konkretnego kija, w ten sposób ją wybić i że wiatr ma takie możliwości, że w powietrzu piłkę nam zniesie w daną stronę, albo ją przyspieszy, albo ją troszeczkę cofnie, że ukształtowanie terenu ma ogromne znaczenie. My musimy to wiedzieć, a będziemy wiedzieć tylko wtedy, kiedy jakąkolwiek styczność z golfem mieliśmy, nawet z tym na Wii.
ale z drugiej strony twórcy zrobili coś też bardzo fajnego dla tych laików golfowych. Jest słowniczek terminów golfowych, więc jeżeli nie macie bardzo małe pojęcie albo w ogóle, no to sobie możecie po prostu to poczytać i tam naprawdę ciekawe.
I to jaki?
Ja na przykład jako osoba, która kojarzy oczywiście troszeczkę tam zasady golfa, niektóre pojęcia, ale nie wszystkie zdecydowanie, no sobie poczytałem, dowiedziałem się fajnych rzeczy i rzeczywiście jeżeli tak do tego podchodzicie, no to później ma przełożenie na wasze wyniki w Mario Golf World Tour. To brzmi bardzo dziwnie, ale naprawdę tak jest.
Ale tak jest. To oczywiście znajduje się w Toad's Booth. Toad, czyli ta postać, która wygląda jak grzyb, będzie nam pomagać zaznajomić się z całą grą. Tutaj będziemy mieli także dościągalną zawartość, co jest dosyć ciekawe.
Różnego rodzaju rekordy, tutoriale, bardzo ważne tutoriale, bo dodajmy, że w Mario Golf World Tour, trudna nazwa do zapamiętania, możemy grać i za pomocą stylusa, i za pomocą przycisków. Ja wolałem za pomocą przycisków, nie wiem jak ty.
Ja tak samo grałem.
Dla mnie były po prostu precyzyjniejsze. No i mamy coś takiego właśnie, jak wspomniałeś, Golf Glossary, czyli dla tych wszystkich, którzy nie mają najmniejszego pojęcia. Mamy nawet takie hasła jak 1W, 3W, 4W, 5W. Chodzi tutaj oczywiście o kije Airball, Albatros, Alternate Shot. To są tylko na A. To może inaczej, że jesteśmy w radiu, więc tego nie widzicie, ale ja w tym momencie nacisnę w dół strzałkę, przewijając wszystkie hasła, które pojawiały się w Mario Golf. Czas start. I one cały czas mi się teraz przewijają z dużą, dużą prędkością. Niestety nie mam tutaj konkretnej liczby, ile ich jest, ale dopiero w tym momencie jestem na literze D. A już przewijam tak kilkanaście sekund. Literka E. Możesz dalej kontynuować, ja powiem, kiedy to się skończy.
Dobrze, no i to właśnie pokazuje, że z jednej strony twórcy zrobili grę dla fanów uniwersum Mario. Tych gier jest naprawdę dużo, aż można powiedzieć, że przejedzenie gigantyczne. Ale fajnie, tak jak powiedziałem, zbalansowali to, że nie jest to tylko dla tych fanów Mario. Fani golfa, którzy na przykład...
Stop, dobiegłem do końca.
O, to rzeczywiście, no to słownik jest naprawdę bardzo, bardzo obszerny, więc na pewno dużo rzeczy się dowiecie.
Dopiero teraz. Myślę, że ponad 150 haseł.
No ale reasumując tutaj tą sprawę balansu, zrobione jest to rewelacyjnie, więc fani golfa nie będą się nudzić, fani Mario nie będą się nudzić, a jeżeli chodzi o fanów Mario, no to cała stylistyka, krajobrazy tych planszy zostały zrobione tak, że właśnie fani Mario będą się na pewno często bardzo uśmiechać.
Czujemy się jak w Królestwie Księżniczki Peach i to nam się bardzo podoba, szczególnie fanom właśnie tego uniwersum hydraulika. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do ekranu tytułowego, na którym właśnie znajduje się m.in. Mario Golf Quick Run, czyli szybka runda, jeżeli nie macie zbyt dużo czasu, versus opcja gry z innym przeciwnikiem, żywym przeciwnikiem. Local Play pozwala nam na granie z kimś, kto także posiada tę grę i 3DS-a. Online Friends albo 2DS-a notabene. Online Friends, czyli gramy po sieci, Community Match. Tego nie wiem, ponieważ nie do końca mogliśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, sprawdzić, te opcje serwery jeszcze były wyłączone. No i oczywiście single player. Troszeczkę ja właśnie liczyłem bardzo nawet, nie troszeczkę, bardzo liczyłem na te opcje, ponieważ ja chciałem pograć Mario, ja chciałem super power-upów, a w Project Power mega kosmicznych. <laughs> Czyli ja chciałem wiedzieć, że jak będę używał piłki, która jest nutką, piłki, która używa kwiatuszka, to zrobi się coś innego, piłki, która na przykład używa mocy grzybka, to że poleci trochę dalej. To mi się bardzo, bardzo podoba, a że uniwersum Mario jest dosyć szerokie, mamy wśród postaci Wario lub Waluigiego, Bowseria, Mario i Luigiego oczywiście, Peach, moja ulubiona księżniczka Daisy, Yoshi, Boo, także Bowser Jr., przypominam, Yoshi to nie jest żydowskie imię jakiegoś handlarza, to jest ten mały stworek, mały smok, mały smok, można tak powiedzieć.
Który również ostatnio swoją grę dostał, ale nie tak dobrą jak Mario Golf World Tour.
Tak jest. I gościnnie Donkey Kong i Diddy Kong, kilka postaci do odblokowania, to już musicie sprawdzić sami, każdy ma inne statystyki.
Mi się bardzo podobało to, jak byłem w tym Castle Clubie i sobie idę, idę tam do jakiegoś pomieszczenia w zamku, a tutaj cała wataha, wszystkie <laughs> postaci sobie stoją, tak jakby właśnie w takim klubie, takie ziomki. Tutaj jest księżniczka Peach, tutaj jest Bowser, Mario, tak sobie stoją, no zaraz partyjka golfa.
Tak.
Takie fajne smaczki można odnaleźć po prostu przemierzając tam ten Castle Club, ale jeszcze tutaj jakbym miał się czegoś czepiać, a propos właśnie Castle Clubu, no to to, że on mógłby być jednak bardziej rozbudowany, tam dałoby, tam owszem, fajnie, że są te wszystkie wyzwania, są te turnieje, ale wydaje mi się, że twórcy, oczywiście tutaj od razu też najprawdopodobniej będą DLC, które będą rozbudowywać ten Castle Club, ale według mnie możliwości jego rozwijania większe są, więc mogło wyglądać to trochę lepiej, chociaż i tak jest naprawdę bardzo dobrze.
Ja nie lubię Castle Clubu, ponieważ ja wolę jednak arcade'ową rozgrywkę z power-upami, lubię dziwne strzały, lubię Mario, lubię zagrać sobie księżniczką Daisy, więc nie za bardzo pasuje mi granie moim Mii, ale to akurat już jest kwestia preferencji. Podsumowując, a nie, jeszcze przepraszam, dźwięki oraz grafika to są bardzo ważne rzeczy, ponieważ ta gra wygląda bardzo dobrze, w trójwymiarze sprawuje się świetnie. Przypominamy, że konsola 3DS to przenośna konsola Nintendo, która bez okularów serwuje wam obraz trójwymiarowy, działa to świetnie. A że grę możecie odpalić także na 2DS-ie, czyli bez trójwymiaru. Ta gra po prostu wygląda bardzo, bardzo dobrze. Tory są mega fajnie rozbudowane, nie są przesadzone. To nie jest mini golf, to jest normalny golf, więc musicie pokombinować, żeby gdzieś w kilku szybkich strzałach zrobić chip in albo birdie, czyli po prostu, a zresztą nie będę wam tłumaczył, sprawdźcie sobie to wszystko w Toad's Glossary, Golf Glossary u Toad's Booth. Znajdziecie to wszystko w 3DS-ie. Graficznie bardzo dobrze, jeżeli chodzi o dźwięki. Dźwięki są takie piku-piku, <laughs> jeżeli chodzi o Mario. Nie spodziewajmy się tutaj jakiegoś, nie wiem, hardkorowego dubstepu czy czegoś na miarę Prodigy. To jest po prostu chilloutowa, przyjemna gra w golfa. I to mi się bardzo podoba.
No i Paweł, to teraz tak mamy Mario, mamy golfa, niby prosta gra i co jej wystawisz?
Ja dam jej 8, z prostego powodu. Tylko jeszcze raz podkreślę, jeżeli nie lubicie Mario, nie lubicie golfa, to nawet, no to prawdopodobnie nawet nie słuchacie tej recenzji. Natomiast to jest bardzo fajny golf, bardzo przyjemny golf. Golf, który kiedy wybieramy opcję turnieju na 18 dołków, kiedy nagle w pierwszych 4 dołkach nam poszło dobrze, adrenalina zaczyna wchodzić nam do krwi. Może to nie jest taka adrenalina jak przy skoku na bungee, ale to jest coś takiego, żeby już nie schrzanić, żeby nie zepsuć, żeby to dalej szło nam dobrze. I każde trafienie gdzieś, na przykład piłką do wody, to jest po prostu facepalm totalny. I mówienie, nie, dlaczego?
Ostatni dołek, spadasz z podium, to tak, znam to uczucie.
Dlaczego? Tak, to denerwuje, także <laughs> Mimo że emocje jak na grzybach, to emocje jednak są i to są całkiem, całkiem porządne. 8 na 10 dla Mario Golf, dla fanów golfa, ale pamiętajcie, że na Vita wychodzi teraz za darmo w PlayStation Plus. Również rewelacyjny golf, więc można będzie sobie porównać. Co prawda tamten będzie darmowy dla posiadaczy Plusa, no ten kosztuje prawie 200 zł. To dużo, ale mimo wszystko moim zdaniem warto, bo nieczęsto takie gry wychodzą.
Według mnie też warto zdecydowanie. Ja podchodząc do Mario Golf World Tour byłem tak sceptycznie nastawiony, ale po godzince dwóch już stwierdziłem, że to jest naprawdę świetna gra, a im dalej w las utwierdzałem się w tym przekonaniu. Ode mnie również 8, dlatego że, tak jak wspomniałem na początku recenzji, twórcy utrzymali taki świetny balans pomiędzy prostą gierką, ale gierką rozbudowaną, gierką dla fanów golfa, a także dla fanów uniwersum Mario. Fajna stylistyka, tak jak Paweł powiedział, dźwięki proste, ale miłe. Jeżeli macie 3DS-a, a gier ostatnio dużo na niego nie wychodzi, jesteście fanami Mario lub golfa, według mnie naprawdę, nawet za tą cenę blisko 200 zł, warto się zainteresować, ponieważ jest to naprawdę świetna produkcja i to brzmi dziwnie, Mario Golf World Tour, świetna produkcja, ale tak naprawdę jest, więc no 8 na 10.
To jest dobry tytuł wakacyjny, więc akurat to jest świetny moment, że ta gra wychodzi, można zabrać konsolę ze sobą, pograć kilka dołków, strzelić, potem wrócić do tej gry, to jest super.
Tylko uważajcie, jak będziecie jechać autobusem, kiedy będziecie mieli ostatni dołek, bo może się zdarzyć tak, że będziecie bardzo skupieni i nie wyjdziecie na tym przystanku, na którym powinniście wysiąść.
Tak. Dokładnie, także kombinujcie przy tej grze, a że my z Krystianem lubimy takie gry jak na przykład Sonic All Star Tennis, zagrywaliśmy się w to bardzo, bardzo dużo. W ogóle chyba Mario Golf wyszedł kiedyś na GameCube'a, tak mi się wydaje, ale nie jestem tego pewny. Lubimy po prostu takie dziwadła, więc 8 na 10 odgramy na maksa. Spróbujcie.